Największe zagrożenie komosa. Zobaczcie, ona już jest i tak w takiej fazie pierwszych liści, że, że nie wiem, co to będzie. Chyba haczka tutaj. Zobaczymy, czy tutaj podziała coś. Ale jej tu jest masakra. Tutaj, gdzie kiedyś miałem warzywa, to będzie chyba taki hektar testowy na przebieżkę z haczką. Resztę pól wygląda, wygląda spoko. A tutaj chyba kontrolny burak czerwony do sprawdzania chwościka się w nasionach pojawił. Brak substancji, uciekające terminy przez no, niekorzystną pogodę, przymrozki. No tutaj jednak przeszkadzają mi to bardzo, bo, bo przy przymrozku, przed przymrozkiem, po przymrozku, no jak wykonamy taki zabieg herbicydowy, no to mamy prawie pewność, że, że te buraki tak dostaną, że, że ciężko będzie je później zbierać i tego się nie powinno robić. A znowu przeciąganie zabiegu, no to mamy wyniki na polu, bo chwasty niestety nie czekają. Coś tam z wysokością belki się chyba krzaczy, bo widzę, że Wojtek chyba bez czujników jedzie. Belkę opuścił nisko, ale jest ok. Jak widzicie, nie zawiewa, także tyle dobrze.